Cześć Wam, dzisiaj będę zajmował się staruszkiem. Mam tutaj kartę AMD Radeon RX bodajże 470. Przyznacie, że to jest naprawdę staruszek. Karta, której nie opłaca się naprawiać. Ale już wam omówię historię tej karty. Kartę dostałem od widza w zamian za, jeżeli dobrze pamiętam, za nagranie filmu na temat tej karty. Pełnej historii niestety nie pamiętam. Nie wiem, czy karta była powiązana z OLX-em, zakup z OLX-a, czy co tam było robione. Niestety teraz nie mogę znaleźć maila. No ale co? Dzisiaj sprawdzimy sobie tą kartę. Wstępnie zamontowałem tą kartę do mojej platformy testowej. No niestety karta jest martwa. Zobaczymy sobie dzisiaj bezpieczniki, pomierzymy sobie sekcję zasilania, czy nie ma tam jakiegoś zwarcia. Podepniemy później kartę z powrotem do platformy testowej, pomierzymy napięcia, zobaczymy, jak karta zachowuje się pod kamerą termowizyjną. No bo jestem ciekawy, co w takiej karcie mogło się uszkodzić. Pierwszy rzut oka karta nie wygląda źle. Delikatny kurz na wentylatorach. Tutaj zobaczcie sobie backplate. Nie ma plomb gwarancyjnych. Powinno być chyba. Wersja Sapphire Nitro Plus, Radeon RX 470, tylko 4 giga. Kurde, malutko. 4-gigowa konstrukcja. Sądziłem, że będzie to jakaś karta 8-gigowa, ale no dobra, no mamy tutaj porty 2 razy HDMI, DisplayPort, DVI, złącze zasilania z tej strony. Kilka śrubek. No kilka, naprawdę jest kilka śrubek, tak. Dobra. Dobieramy się do środka. Zobaczymy, czy było coś tutaj już kombinowane, czy nie. Jeżeli, nie wiem, gdzieś tam znajdę korespondencję z widzem, to będę znał pełną historię tej karty. To teraz, no niestety nie pamiętam. Zobaczcie, jakie długie śruby. Teraz naprawdę nie pamiętam historii tej karty. Ale no dobra. Co jeszcze tutaj trzyma? Tu mnie coś trzyma. Jak wspomniałem na samym początku, karta jest martwa. W slocie PCI nie jest w ogóle wykrywana. Platforma testowa uruchamiała się z zintegrowanej karty. No a tej niestety nie było. Kurde, dawno już nie nagrywałem. Znowu dopadło mnie przeziębienie. Ok, tutaj mamy jakieś tam chłodzonko. Czy coś już z tej strony widać? Wypaleń na tą chwilę nie ma. Chociaż w tych Radeonach bywały problemy właśnie z sekcją zasilania. Tutaj mamy widoczną kość BIOSu. Tutaj sobie przełącznik, to jest chyba switch od LEDów, czyli możemy sobie wyłączyć LEDy. No i dobra, co tutaj będzie? Co tutaj będzie? A tam się okaże, co? Nie ma rdzenia.
Gdzieś mi coś trzyma. Tutaj jest, o, z tej strony jest wtyczka od wentylatorów. Tym razem nie wyrwałem. Aha, i tutaj jeszcze coś trzyma. To już możemy zrobić sobie tak. No i uwaga. No kurde, no, tragedii nie ma. Tragedii nie ma. Jakaś tam pasta jest. Termopady, pamięci. Czyli mamy tutaj 8 pamięci, czyli jedna pamięć ma 512 mega. Układy zasilania, DrMOSy. To teraz zobaczcie, jak producent zaoszczędził na... Prawdopodobnie zaoszczędził za DrMOSach, bo zobaczcie, tutaj mamy nieobsadzoną sekcję zasilania, ale teraz zobaczcie tutaj na wycięcia. Tutaj powinien być no, najlepiej taki MOSFET, można powiedzieć, pełnowymiarowy, a tutaj mamy jakieś tam no, malutkie MOSFETy. Wizualnie nie ma chyba tragedii. Nie, jest tragedia, słuchajcie. Tak, karta była grzebana. <laughs> Widzicie? Bezpieczniki? Bezpieczniki były na pewno lutowane. Czyli już tu mi się nie podoba. Dajcie znać w komentarzach, co obstawiacie. Uszkodzony bezpiecznik, sekcja zasilania, może zwara na pamięciach VRAM. Wtedy już nie ma czego ratować. Pierwszy bezpiecznik na linii zasilania 12V PCIe i on jest sprawny. Jest zwarcie, czyli teraz tak, te bezpieczniki, które no widać, że były lutowane, tutaj sobie przykładam, tu sobie przykładam, martwy. Drugi bezpiecznik, czyli obstawiam, że będzie zwarcie na linii 12V, również uszkodzony. Dobra, czyli teraz tak. Karta nie startowała, bo nie mieliśmy oczywiście napięcia 12-woltowego. Czyli teraz możemy zrobić sobie tak. Będzie zwarcie za bezpiecznikami, czy nie będzie zwarcia za bezpiecznikami? I uwaga, jest kompletne zwarcie. No to robi się już ciekawie. I teraz tak, z tego co widzę, prawdopodobnie te dwie takie no, duże cewki będą odpowiedzialne za zasilanie pamięci VRAM. Tylko one są lutowane oczywiście z tej strony, czyli to się nazywa THT, tak? I teraz tak, tutaj duża cewka. O, no a zasilaniu pamięci VRAM mamy około 20 ohmów. W porządku. Tu jeszcze była duża cewka. O, a to już nie wygląda to ciekawie, bo tutaj jest zwarcie. Schematu raczej do tej karty nie będę miał, ale czegoś tam poszukam. No i teraz tak, BIOS. BIOS ósma noga. W kartach AMD BIOS jest zasilany napięciem 3 V.
210 ohmów. Nie wygląda to najlepiej. Wygląda to, bym powiedział, tragicznie. Tak, to jest BIOS, tak, to jest BIOS, to nie jest BIOS. Chyba nie ma czego tutaj ratować. Z tej strony oczywiście nie będzie zwarcia. Nie ma zwarcia. Tutaj mamy jeszcze kolejną cewkę. 15 ohmów. To może być zasilanie PEX-a, tak jak to w kartach AMD, w NVIDIA. Dobra, tutaj pewnie będzie linia 5-woltowa. Nie ma zwarcia. Tutaj nie wiem, co tutaj powinno być. Może 1,8, chociaż tego no, niestety nie wiem. Z kartami AMD mam, jakby to powiedzieć, małą styczność. Szczególnie z serią RX 470 80, seria RX 570 80 to są karty staruszki, których no, nie przyjmuję na serwis. Czyli tak, mamy tragedię, bo mamy oczywiście zwarcie tutaj. Mamy, nie wiem, czy tutaj też będzie zasilanie pamięci VRAM, chociaż można to sobie zobaczyć. Bo co ja obstawiam, że chociaż nie wiem, czy tak będzie, czy nie. Jedna sekcja zasilania na pamięci VRAM trochę mało. Kondensatory. Można by sobie sprawdzić, natomiast tutaj z tej strony nie ma żadnych kondensatorów. Kondensatory jedynie przy tych, co będziemy mieli? Ok, tutaj zobaczcie, mamy wysoko. Tutaj też powinno być wysoko. Lecimy dalej. Znaczy to będzie wspólna linia. Tak, czyli pamięci VRAM raczej powinno być ok. Robimy sobie próbę zwarciową. Podepnę się do linii 12-woltowej. Zobaczymy, co będzie uszkodzone, czy któryś z DrMOSów, czy któryś z tranzystorów. No dobra, zobaczymy, czy będzie cokolwiek się tutaj grzało. Uwaga, 3, 2, 1. O, jest. Jest, słuchajcie, jest w tym miejscu. Nie ten, nie ten, ten. Czyli ten DrMOS wygląda na to, że jest padnięty. Ja sobie już go od razu zaznaczę czymś, żebym wiedział, czego się mam pozbyć. Czyli tutaj ten układzik jest zwarty. No i widać, że grzeje się rdzeń. Czemu grzeje się rdzeń? Ze względu na to, że napięcie zasilacza idzie bezpośrednio na rdzeń. No i teraz tak, nie wiadomo, czy rdzeń mógł przeżyć, ze względu na to, że 12 V mogło polecieć na sam rdzeń i go usmażyć. Dlatego przy próbach zwarciowych nie podajemy na pałę pełnego napięcia, tylko na przykład zaczynamy od 0,8, 1 V. Jak widzicie, tutaj się grzeje, z tej strony coś będzie się grzało. Nie. Według kamery termowizyjnej ten oto koleżka jest uszkodzony. Czy on był lutowany?
Szczerze mówiąc, ciężko powiedzieć, bo nie wiem. Teraz pytanie, gdzie ja znajdę taki układ zasilania. No tutaj to wiadomo jest delikatny kurz, taki zmieszany, no nie wiem z czym to on jest zmieszany, ale ewidentnie ten układ jest uszkodzony. To jest IQ chyba R3553M. Będę musiał, no cóż, znaleźć ewentualnie jakiś zamiennik. Najlepiej wstawić oczywiście identyczny układ, ewentualnie coś mocniejszego. Tylko pytanie, gdzie ja takie coś znajdę, bo muszę poszukać teraz najlepiej identycznej karty z tej samej serii, gdzie montowany był taki układ zasilania. Tutaj zobaczcie sobie bezpieczniki lutowane. Są to bezpieczniki 12-amperowe, a jeden jest 15. Trochę dziwne rozwiązanie, ale okej. To są oczywiście kolejne układy zasilania, czyli tranzystory. Dobra, sam rdzeń, jak on wygląda? Czy coś tutaj widać, jakieś wypalenie na samym rdzeniu? Nie widać. Czyli teraz tak. Tutaj taka, nie wiem, czy to jest korozja, czy co to jest. Nie, taki po prostu nalot. Czyli teraz słuchajcie, demontujemy sobie ten układ. Będę musiał zabezpieczyć czymś, bo tutaj zobaczcie, są kondensatory, żeby ich nie stopić i żeby nie wystrzeliły w powietrze. Czyli tak, demontuję sobie ten układ, podgrzeję sobie całą płytkę, czyli całe PCB na stacji.
Pewnie zwróciliście uwagę, że wstawiłem inny DrMOS. Ten jest większy, czyli w większej obudowie, jest mocniejszy, bo 60-amperowy, ten poprzedni był 40-amperowy. Pinout teoretycznie się zgadza. Jeżeli karta ruszy, zamówię identyczny DrMOS. Od razu będę również wymieniał sterownik. Tu jest układ, który steruje sekcją zasilania. Tak, to jest chyba dokładnie ten układ. To samo tyczy się bezpieczników. Wstawiłem na tą chwilę bezpieczniki 20-amperowe, bo nie znalazłem u siebie nigdzie 12-amperowych. Pewnie gdzieś tam w szrotach mam takie bezpieczniki, ale spokojnie wstawiłem na razie mocniejsze. Co prawda nie wiem, czemu tu są po dwa bezpieczniki, ale okej. Teraz tak. Ponowne sprawdzenie, czy na linii 12-woltowej jest zwarcie. Teoretycznie nie powinno być zwarcia, ale kto wie. I co mamy tu? Jest ok. Słuchajcie, jest ok, rośnie to sobie ładnie. To jest oczywiście ta sama linia, więc wystarczy sprawdzić sobie na jednym. Czyli co? Platforma testowa, kamera termowizyjna i zobaczymy, czy od razu strzeli ten układ, czy nie. Bo podejrzewam, że może być jeszcze trzaśnięty właśnie sterownik, który no, steruje Drejmosami. Jego też powinno się wymienić, ale to jest tylko, wiecie, naprawa, żeby pokazać dla widza, co z tą kartą się działo. Gdyby coś, rękę mam na wyłączniku od zasilacza, jakby jakiś dym poszedł, czy nie wiadomo co. Wszystko jest podłączone, podłączone. Dobra, słuchajcie. 3, 2, 1. O! Wystartowało. A dziwnie tak wystartowało. Dopiero później sekcja zasilania zaczęła pracować. Jeszcze raz. Ok, tu się nagrzewa. Aha, to z innej strony. To kurde, no nie wiem, no rdzeń, jak widzicie, się nagrzewa. Pamięci również się tam delikatnie nagrzewały. Nie wiem, jak tutaj jest sekcja zasilania, czy pracowała poprawnie, czy nie. Teraz mógłbym sobie to sprawdzić multimetrem, tylko tam tego nie pokażę. Jeszcze raz. Tu mamy układy zasilania. Tu startuje, tu startuje. Ale chyba nie startuje sekcja zasilania, którą, wiecie co, wymieniałem. No, tu jest ten układ, o, dokładnie w tym miejscu, zobaczcie. O, tutaj. Jeszcze raz. Te pozostałe normalnie się nagrzewają, a ten się nie nagrzewa, czyli ten układ nie pracuje. Ale okej, karta startuje. Podejrzewam, że nawet by dała teraz obraz.
Tylko pytanie, co dalej robić? Takiego układu nie mam, więc bez sensu jest dalej męczyć tą kartę. Złożę to wszystko, zobaczymy, czy karta da obraz. I tak naprawdę no, na tą chwilę będzie chyba tyle. Przed chwilą sprawdziłem sobie oscyloskopem sekcję zasilania i faktycznie wymieniony układ nie pracuje. Reszta faz działa poprawnie. Karta powinna dać obraz, zaraz to sprawdzimy. Pracować normalnie, no ale problemy mogą być pod obciążeniem, no bo mamy uciętą jedną fazę. Ponownie zasilanko, uwaga, 3, 2, 1. Wentylatory na karcie startują, o zresztą widzicie. No jestem ciekawy, czy będzie obraz. Teraz coś wybuchnie. Będzie obraz, czy nie będzie obrazu? Nie wiem, jak to akurat w Radeonach, bo na przykład w kartach Nvidia, jak jedna sekcja nie pracuje, to karta się nie uruchomi i pewnie będzie tak również tutaj. Tak, karta niestety nie daje obrazu. Czyli teraz tak, uruchomię kartę jako drugą. Po prostu zobaczę, czy w systemie będzie normalnie wykrywana, czy będzie jakiś kod 43. System uruchomiony. Jestem ciekawy, czy będzie karta widoczna w systemie. Powinna być, ale kto wie. Dobra, Steam jest niepotrzebny. Zobaczcie, jest. Kontroler wideo. Chwilę będzie trzeba sobie oczywiście zaczekać, aż system zainstaluje sobie sterowniki, więc dajcie mi chwilkę. Zresetowałem system, aby zobaczyć, czy nie będzie kodu 43. Sterownik, z tego co widziałem, się zainstalował. No to jest pytanie, czy to jest. Jest kod 43. Zgadza się, czyli co, nie mamy informacji jakiejś na pewno, bo jedna faza nie pracuje, więc taki problem może być. Ewentualnie niestety rdzeń dostał. No bo zobaczcie, wykrywa nam poprawną ilość pamięci VRAM, wykrywa nam BIOS, ok. No ale mamy niestety kod 43. Może to mieć związek właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, z sekcją zasilania. No ale powiedzmy, że kartę udało się uruchomić, wieśka nie pogramy. Kończę na dziś, dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat tego odcinka z próby naprawy staruszka. Przyznacie, że RX 470 ma już swoje lata, szkoda, że jest to wersja tylko 4-gigowa. Czy naprawa takiej karty ma w ogóle sens? No raczej nie. Tak jak wspomniałem na samym początku, film był nagrywany tylko po to, aby pokazać dla widza, co stało się z tą kartą. Ta karta, z tego co kojarzę, ma zostać u mnie, ale tam jeszcze z widzem pogadam co i jak.
Teraz wiemy, co trzeba dalej zrobić. No niestety kod 43 jest. Czy ma to związek z niedziałającą sekcją zasilania? Być może. A może niestety rdzeń dostał napięciem zbyt wysokim, no i się uszkodził. Dajcie znać również w komentarzach, czy zamawiać części. To może na live'ie kiedyś skończymy tą kartę i zobaczymy, czy kod 43 po wymianie sekcji zasilania zniknie, czy nie. Teraz przynajmniej wiemy, że w tej karcie no, ktoś coś dłubał, przy bezpiecznikach próbował coś tam robić. Uszkodzone bezpieczniki, uszkodzona sekcja zasilania. To jest właśnie usterka tej karty. Próbowałem wymienić DrMOSa, ale no niestety nie miałem takiego identycznego. Wstawiłem trochę mocniejszy, większy, ale no, sekcja nie pracuje. Zapraszam również na live'a. Live odbędzie się pewnie w sobotę, godzina 20:45. Do zgarnięcia będzie zapowiadany RTX 3060 Ti MSI Gaming X. Chyba Trio. Tak, Gaming X Trio na pewno, tylko nie pamiętam, czy to jest wersja Z czy X, ale to jest mniej istotne. W tej chwili właśnie nagrywam cały film na tej karcie, czyli jak widzicie, karta działa poprawnie, testowałem ją również w grach, nie było żadnych problemów, a testowałem ją chyba z tydzień, więc powinno być wszystko w porządku. Zasady są proste, kto najwięcej donatuje, czyli będzie pierwszy w top donate, zgarnia kartę. Jeżeli możecie, zostawcie subskrypcję, lajka i co? Widzimy się w sobotę. Na razie. Hej!